Pewnie połowa z Was, po tym co powiem, stwierdzi, że jestem w palejotką. Ale powiem Wam. Była dzisiaj u mnie Ola, która zajmuje się numerologią. I jak zwykle kupiłam nowe bransoletki, które są wykonane z kamieni szlachetnych. I słuchajcie, Ola zawsze mówi, żeby po tych naszych spotkaniach na przykład przytulić się do drzewa. Ja wróciłam do domu, zajęłam się dziećmi i nie miałam czasu tego zrobić, więc teraz zaraz Wam pokażę, jaki. No, może Wam pokażę. Z gołymi nogami złożę tylko buty i kożuch i idę przytulać drzewo. Jestem, udało się trochę zmalzłem. A tutaj zobaczcie, branzoletki, które mam od oli. Zaczęło się od jednej. Trochę byłam niedowiarkiem, jeśli chodzi o, o taką moc kamieni. A teraz jak widzicie.